To trzeba dzisiaj, jako katolicy, stwierdzając, że Kościół został podbity i podmieniony, ruszać na podobną sprawiedliwą wojnę. Mieć w świadomości, że po soborowie zwycięży się wojną, sprawiedliwą wojną. Pytanie, gdzie ten przywódca, który nas zawoła? Gdzie ci przywódcy? Jako odpowiedź podaję, nie myślałem, że ci młodzi ludzie z tego, co to jest, okiem tradycjonalisty mają tak wyprane ze zdrowego rozsądku rozumy i taką ignorancją się cieszą religijną, bo podają już, że prezydent przywróci mszę, Nawrocki w Polsce, w rycie rzymskim, w nagłówkach piszą takie rzeczy odnośnie tego, co tam ten Cenckiewicz pogadał. Już mu nie pamiętają, jakie brednie wobec pana Brauna wypowiadał. Już nie chcą mu tego pamiętać. I wskazują na wielkiego obrońcę tradycji, kardynała Burke, który gdzieś tam w październiku ma w Bazylice Świętego Piotra odprawić mszę świętą w rycie rzymskim, że to powrót mszy do Kościoła. O arcybiskupie Carlo Maria Vigano nawet się nie zająkną. Albo nie czytają, nie wiedzą, nie słuchają, albo nie chcą wiedzieć. Nie chcą wiedzieć. Więc takich ojców sukcesu zawsze się znajdzie wielu. Tak jak dla Wiktorii Wiedeńskiej jest na pewno król, to co robił, ale nie umiesz zaręczyć i nie możesz zaręczyć, czy w ramach tej batalii nie było żołnierzy, którzy się mścili, którzy łupili oczy, gwałcili kobiety. Te rzeczy się działy, musiały się dziać. Więc my, którzy wiemy, że po soborowie, jako większe zagrożenie, sobór po soborowie, niż Turek dla Kościoła, bo Turek nie miał żadnej możliwości, mógł co najwyżej nas zagrabić, zgwałcić, zabić kobiety, w jasyr dzieci poprowadzić. Natomiast nie miał możliwości zwieść nas do swojej wiary. Turek, który tutaj szedł, nie miał mocy uczynić z nas, znaczy muzułmanów mógł nas z nas uczynić, ale nie miał możliwości przekształcenia Kościoła, bez poddania się Kościoła.